Sony Xperia Z to mocny, doskonale zaprojektowany smartfon z górnej półki. Ma przy tym cechę, która wyróżnia go na tle konkurencji. Wodoodporność. Telefon urzeka najwyższą jakością wykonania i designu. Obudowa została wykonana z poliamidu i włókna szklanego, a na przedniej i tylnej części umieszczono jednolite tafle hartowanego szkła. Xperia Z ma 5-calowy wyświetlacz o niespotykanej rozdzielczości 1080 na 1920 pikseli, czyli Full HD. Dzięki temu ekran generuje doskonale wyraźny obraz, pozwalając na czytanie nawet drobnej czcionki. Także kolorystyka i kontrast wyświetlacza są doskonałe. Ponieważ smartfon waży jedynie 146 gramów i ma tylko 7,9 mm grubości, to pomimo wielkiego ekranu okazuje się zaskakująco poręczny. Niespotykanym w tej klasie telefonów wyróżnikiem jest całkowita wodoodporność. Producent zapewnia, że urządzenie wytrzyma do 30 minut zanurzenia w wodzie. To szczególnie ważna cecha dla tak drogiego sprzętu, biorąc pod uwagę, że według badań nawet 1/3 uszkodzeń telefonów ma swoją przyczynę w kontakcie z wodą. Teraz już nareszcie możemy bez obaw odebrać połączenie stojąc w deszczu. Aby zapewnić ochronę przed wodą, wszystkie porty są zakryte praktycznymi zaślepkami. Są to gniazdo słuchawkowe mini jack, gniazda kart microSIM i microSD oraz złącze microUSB. Telefon ma potężny czterordzeniowy procesor taktowany zegarem 1,5 GHz. Taka moc gwarantuje płynną pracę systemu Android nawet po uruchomieniu wielu widgetów i aplikacji, a także pozwala na uruchomienie dowolnych gier.
We're now in the last 5 minutes of the half.
Telefon wyposażony jest w moduł NFC i dzięki T-Mobile możemy już teraz korzystać z jego użyciem z innowacyjnej usługi My Wallet. Pozwala ona wgrać do telefonu karty płatnicze i daje możliwość zbliżeniowego płacenia telefonem w sklepach. Aparat fotograficzny Xperia Z robi dobrej jakości zdjęcia dzięki zaprojektowanej przez Sony matrycy Exmor RS o rozdzielczości 13 megapikseli. Możemy też rejestrować wideo w jakości Full HD. Duży ekran o wysokiej rozdzielczości idealnie sprawdza się do przeglądania stron internetowych oraz oglądania filmów. Dzięki aplikacji SuperMemo możemy uczyć się języków obcych metodami gwarantującymi niezwykłą skuteczność. Przy zakupie subskrypcji SuperMemo w T-Mobile możemy otrzymać darmowe 3-dniowe kursy z możliwością przedłużenia w praktycznym abonamencie co 7 dni.
He enjoys bargaining with traders.
Profesjonalnie przygotowane audiobooki znajdziemy w aplikacji Audioteka, a stan naszego konta abonamentowego w T-Mobile wygodnie skontrolujemy w programie Miboa. Używając Miboa możemy też wygodnie zakupić pakiety internetowe, dzięki którym bez stresu skorzystamy z połączenia z siecią, gdziekolwiek jesteśmy. Xperia Z należy do absolutnej czołówki smartfonów dostępnych na rynku. Jest doskonale wykonana, ma świetny ekran i zachwyca szybkością działania. Co jednak okazuje się szczególnie istotne w tak cennym urządzeniu, jest wodoodporna. Dzięki temu ma szansę posłużyć nam dłużej, a korzystanie z niej jest mniej stresujące niż w wypadku konkurencyjnych topowych smartfonów.